Widzowie, jest straszny moment w grze, bo goni mnie stado kanibali. W ostatnim odcinku, no, pobiliśmy ich szefów, czyli mamę i tatę Virginii. I teraz w tym momencie uganiają się za mną dwie albo trzy wioski. Cały czas ktoś za mną harczy, cały czas ktoś na mnie skacze. Ja muszę dobiec do mojego domu. Jestem w lekkim tarapacie. Zostaw lajka, napisz komentarz i subskrybuj mnie. Subskrybuj mnie, bo ja dla ciebie w nocy z Calvinem będę uciekał przez dżunglę i obiecuję ci, że ani razu nie skłamałem z tym, ilu kanibali mnie goni. Spróbuję się odwrócić i nie umrzeć, aby wam to zademonstrować. 3, 4. O, słyszysz? Słyszysz? A! No, mówiłem, że gonią. Ja też szczerze nie wiem, czy ja biegnę do bazy. Nie! Oj, kolejny z lewej! O kur... prawej! Nie, to trzeba uciec. Ja do wody, normalnie skaczę do wody. Tam cała wioska kanibali. Ty! Tam się kanibale napierdalają! Ej. Wyszły te. Ej. Ale jaja! Jaskiniowe wyszły i napiją mi... Moje nie jaskiniowe. Ty chcesz zobacz, co ci z wioską zrobili, kurwa, nie mnie gonisz od godziny. Ej, ale jaja są, widzowie. Ale się odwaliło. Ale dymy. I jeszcze przyszedł ten taki, co go ciężko zabić. On pije wodę, kurwa? Pije, pije. Ej, kurwa, brudzie jebany! On trochę wygląda jak jaskiniowy, tylko trochę głupszy jest. Spierdaj, nie będę się z tobą bił. Nienawidzę cię. Nienawidzę tych, bo jest ciężko trafić. Czekaj, gdzie miałem dom? Dom miałem... Się skupić nie mogę, bo te kurestwo tu biega. Mam pozaznaczane kilka domków. A to nie są one. Gdzie jest helikopter? Dobra, to mój dom jest 100 km w tamtą stronę. To ja, jak dojdę, to się widzimy. Odejdź!
Boże, jak tu jest pięknie. W ogóle tam chodzi ta Virginia. Virginia, w ogóle ciekawe, czy na te jaskiniowe, co przyszły do mnie w dzień, by działał krzyżyk. No bo jeśli krzyżyk działa, to jestem uratowany. W ogóle jestem ciekawy, czy Virginia ma pistolet. Rybę mi złapa. Cześć, kochanie. Masz pistolet. I ja mam pistolet. A, nie rybę. No daj mi. Daj. Dziękuję. Co? Zabij go, zabij go. Ja sobie oskuruję to, co mi dałaś, kochanie, ty moje. Virginia, masz pistolet. Jeszcze chyba ten mój z tłumikiem. Zajeb go. Zajeb go, kochanie. Jebnij mu. Dobrze. Strzelaj do... Ty, już jest trupa. Już jest trupem. Chodź, idziemy, Virginia, stąd. Jeszcze jeden. Do ol. Dobrze. Jeszcze raz. Jezu, jaka ty jesteś piękna, jaka ty jesteś świetna, jaka ty jesteś cudowna. Chodź, Virginia, idziemy do domku. Ej. Tu mnie wcześniej nie było. Bo czarnych namiotów nie pamiętam. I topielca w stowku też nie pamiętam. Ej! Ale mam aksa! Ej, ale mam aksa. O, cześć, Virginia. Ej, kotek. Zobacz, jakiego ja mam aksa, baby. Tego już nie mogę nawet zbierać. Muszę zrobić jakąś półkę w domku. W ogóle muszę ten domek jakby umeblować. Dobudować i umeblować. Ale tu mnie wcześniej nie było. O. Fajnie. Bo mam komplet siekier. Chyba mam komplet siekier. A nasz domek jest... Nasz domek jest... Gdzie jest helikopter? Nasz domek jest gdzieś tu. Ciekawe, czy mnie zauważą, jak będę w krzakach. O! Kurwa! Ja pierdolę, pojebało cię! Ale mnie przestraszył, przecież się sikałem. Ja taką przyczajkę zapierdoliłem, a on do mnie z ryjem? Ale się przestraszyłem. Matko bosko. A do domu polecimy taksi.
Czy oni mi coś tu zniszczyli? Czy to wygląda jak wyglądało? Nikt mi nic nie zniszczył. Na pewno zapisuję grę. Na 100% zapisuję grę. Proszę bardzo. Gra została zapisana. I wiem jedno. W tym odcinku rozbieram tą budę. To jest najgłupsza rzecz, którą można wybudować. Bo to kurwa nie daje nic totalnie. I poproszę Kelvina, żeby wyciął tam kawałek lasu, albo nawet, może nie tam, tylko nawet tutaj. I mi poprzynosił deski. Zrobimy dzisiaj rozbudówkę tej chaty tutaj, w tym miejscu. Tak, rozbudujemy ten domek. Trochę go zmienimy. Troszkę go rozbudujemy, troszkę pozamieniamy ścianki. Ja w ogóle mam patent na okna trochę inny. Będzie to wyglądało, mi się wydaje, ładnie, spójnie i elegancko. Grę zapisałem. No to biorę się w sumie do roboty, żeby nie marnować czasu. No dobra, na ten moment rozebrałem dach. Na ten moment rozebrałem dach, rozebrałem schody i będę miał <laughs> bardzo dużo rozpierania w tej chacie. No bo jak chcemy ją powiększyć, żeby była trochę lepsza, to musimy troszeczkę nakombinować. To jest tak, zastanawiam się, czy jestem w stanie dotąd ją pociągnąć. Dowiemy się w momencie, kiedy położę parę desek, więc zaczynamy kłaść deski. Na razie na ten moment wygląda to dobrze. Wygląda jakby to miało sens i to miało rację bytu. Ok, widzowie. Poszerzyliśmy budę. Na 100% jest poszerzona i na 100% jestem z tego zadowolony. Teraz mamy te deski tutaj, te połówki. Można je nosić po 4, no to z nich zrobimy sobie podłogę. Ale podłogę widzę, że trzeba będzie podzielić na dwie części, bo jest jedna podłoga kładzona jakby... Cholera, jak ja mam to zrobić? Bo ja to muszę położyć nie tu, a tu. Bo jeśli tego nie postawię tu, to nie jestem w stanie odwrócić... Czy jestem w stanie? Moment. Czy jestem w stanie odwrócić podłogę? Nie, nie jestem, czyli muszę wykonać pewien manewr, a mianowicie muszę wziąć to i zamontować to tutaj. Elegancko, Szymonku.
Tak szczerze nie wiem, czy to miało jakiekolwiek znaczenie. Ale zaraz się dowiemy. Jakbym to położył tu. To położę tu i teraz... Okej. Chyba nie mogę tej deski już wziąć. Czyli chyba tak musiało być. Chyba tak musiało być. A to muszę położyć w ten sposób. Ogólnie ta chatka będzie ładnie wyglądała, widzowie. Zobaczcie, na razie to jest taka bryła. Taka bryła. A będzie nowoczesnym, pięknym domkiem. Tylko jeszcze nie za bardzo wiem, jak to zrobię i ile czasu mi zajdzie. Cześć, Calvin. Będę miał sprawę do ciebie, bo będę potrzebował dużo bal. Jestem przekonany, że jesteś w stanie mi pomóc. Jakbym mógł cię prosić, chodź za mną. No bo tak w sumie nic od niego nie chciałem. Po prostu on sam za mną łaził. I postawię cię tutaj, w tym miejscu i byś wyczyścił ten teren. Gdzie ty jesteś, Calvin? A, bo ty musisz całą rzeczkę obejść. Ty serio biegniesz rzekę dookoła? Teraz, Calvinku, słuchaj mnie. Oczyść teren w promieniu 20 metrów. No, masz co robić. Zajmie ci to trochę czasu, ale stary, jak to zrobisz i potem będziesz mi te deski przynosił, to naprawdę zrobimy piękny dom. I też będziesz miał pokój swój. Obiecuję ci. Calvin, czy ja ci kiedykolwiek chuja zrobiłem, oprócz akcji z paralizatorem? Nigdy. Widzisz? Czy jestem godny zaufania? Jeszcze sobie murek później zrobimy. Będzie fajnie. A Calvin zapierdalał roboty. Nie wiem, czy deski Bóg zapłać. Czy deski będą spadały nam do wody? Nie. Calvin wszystko robi idealnie. I spadła decha. O kurwa, spadają deski. Oj, złamałem sobie nogę. Calvin, nie. Nie, tak nie można. Żeby zapobiec temu, żeby deski nie spadały, trzeba wybudować bobrą tamę. Czy jestem w stanie to tu położyć? A i owszem. Kładziemy tak dwie i już nic nie będzie uciekało. Bo tam mam taką małą tamkę i tu mam taką większą tamkę. I jak te dwie tamki się połączy, to raczej tą wodą nie powinno nic lecieć. Ale Calvin zapierdala dzisiaj naprawdę. Jestem z niego dumny. Calvin, jesteś super. Jak nigdy. I do tego jeszcze mam... O luju, pa, ile mam miejsca. Ja mam tych połówek pełno. Nie, będzie dobrze. Będzie dobrze, widzowie. Idę sobie zjeść batonika. Chociaż nie! Jest crunchy, jest impreza. Dotkniesz mi, kurwa, mojego kolegi. Dotkniesz go, kurwa, i nie żyjesz, nie? Po chuj ty żeś przyszedł? Kto cię przysłał?
Do domu już. Czekaj, czekaj. Jak go rzucę, to się rozjebie. A nie, myślałem. Kalwin! Starczy tego, chodź, chodź, Kalwinuś! Bale i daj mi. Powiedz, że to zrobisz. I potem odpoczniesz. Dobra, świetnie. Ja będę w bazie, Kalwin, ty mi je dawaj po prostu. Widzowie, tak odwaliłem, takiej dupy dałem, bo zabrałem stąd taki jeden patyczek i <laughs> przez to musiałem rozebrać połowę budy. Lekkie przemeblowanie musiało tutaj pójść, ale spokojnie. Za chwilę będzie wszystko opanowane. I nadal nie wiem, gdzie jest Kelvin. Już teraz nie wygląda najgorzej, ale będziemy jeszcze kilka rzeczy zmieniać. Ta chatka musi mieć swój urok. Więc będzie troszeczkę budowana. Mamy 40 minut odcinka i tyle domu. I nie ma Kelvina. Kotek, ja idę po Kelvina. Nie wiem, się zablokował, czy co z tobą jest, Kelvin? Czy cię pobili? Kurwa, Kelvina straszysz? Wypierdaj stąd, brudasie jebany. Spierdalaj. Ej. Dostał w nogę i nie zrobił. Oj! Myślałeś o tym, żeby umrzeć? Z tobą będzie to samo. I oni jakieś kewlary mają. Jeszcze Brudas przyszedł. Nie wiem, czy brudasy są z wami w zmowie, ale normalnie on ubrany w kewlar z kości. Ej, ile trzeba było się z nim bić? Zdechnij, kurwa. Gdzie jest Kalwin? Ja nie mogę go faktycznie najebać. O, idzie Kalwin, on się musiał przestraszyć. Kalwinek, słuchaj, jakbyś mógł mi te deski przynosić. Przepraszam, że tak późno przyszedłem, ale no ja nie widziałem, że oni cię gnębią, no. I daj mi. Chodź. Trzeba to Kalwin zrobić. Tam idzie kolejny, tu jest Brudas. Ja tego Brudasa jeszcze dla ciebie, Kalwinko, zabiję. A Brudas dostał z 3-4 razy na ryj? Nie, dalej atakuje. Ja pierdolę, nienawidzę go. Zdech. Kalwinku, możesz pracować. Dobra. To tutaj. To tutaj jest i...
I z tego zrezygnujemy. Tu mi brakuje jednej deski, ale może to nie będzie problem. Tam będzie trzeba okno zamknąć. Tamta ścianka będzie pokojem, w którym będę spał. Jestem w stanie to zrobić tak, żeby to nie wyglądało brzydko? Chyba tak, chyba to będzie wyglądało ładnie. Dobra, pokażę, jak to wygląda z tej strony. Przyzwoicie. I teraz 1 i 2 i mamy przecudowne, piękne, designerskie, eleganckie, najładniejsze okno na świecie. I tu mamy sypialnię. Ja pierdolę, jak to wygląda. Szkoda, że tutaj bala nie ma. Ale zostawię ten bal do góry. No i tu byśmy mieli taki nasz mały pokój. Nasz mały pokój. Ale wejdziemy sobie jeszcze do góry. Bo góra jeszcze nie jest skończona. Z tą górą się zastanawiam, co zrobić. Mam tych bali od chuja. Co ja mam z tym zrobić? Dobra, wniesiemy sobie łóżko do pokoju na dół, tam gdzie łóżeczko miało być. No i tu łóżko idealnie pasuje. I tu będę se spał. I tu będę sobie też grę zapisywał. Elegancko siedzi moje kojo. Albinku, czy ty już przyniosłeś wszystko, kochanie moje? Mi się wydaje, że nie. Trochę tych desek poprzynosiłeś faktycznie, ale to jak na moje nie są wszystkie. I <laughs> przez siebie będę musiał pewnie ja łazić. Też nie mogę go zmuszać do roboty. On się buntuje. Góra wygląda tak. I jest zajebista. I mnie się bardzo podoba. Góra jest super. I mamy tu podgląd na rzekę. Mamy podgląd na rzekę. I mamy podgląd na rzekę. I tu mamy podgląd na naszą bazę. Do tego możemy zejść sobie na dół i mamy podgląd na otaczające nas blisko tereny. Mamy też łóżko. Na pewno weźmiemy sobie krzesełko. Nie wiem, co ty masz dla mnie, kochanie, ale biegłaś bez sensu jak debil. Tu sobie damy krzesełko, żeby nam było wygodnie, żebyśmy mogli sobie usiąść. Teraz sprawdźmy, co za mebelki mogę sobie zrobić i zmieniamy sobie tryb na tryb taki, w którym już podobno coś jest. Jeśli chodzi o meble, to mamy krzesła, mamy krzesło. Cudowny żyrandol. Chcę taki mieć. Jeśli chodzi o gnotki, to wydaje mi się, że to nie jest problem, bo gnotki gdzieś tu leżały, widziałem. No, sam je zabiłem. Tu nie. Ej. Teraz jak kanibala potrzebuję, to go nie ma. Ale widzę, że zobaczcie, usiadł, ale zaczął znów nosić.
Kalwin to jest kocur. Tak jak go na początku wyzywałem, że jest trochę upo, to już dzisiaj wam mówię, drodzy widzowie, że to nie jest upo. To jest kozak totalny. Pracuś, przystojniak. Zobaczcie, co on robi. Nie wiem, czemu on zawsze dookoła biegnie. Spróbuję mu trochę pomóc. No dobra, podkładaliśmy sobie dechy. Jest tego trochę. Ale muszę się przespać, żeby pomyśleć, co zrobić dalej z tym domem. No wiem, że na pewno będę chciał tu żyrandol zrobić. Sprawdźmy, co jeszcze jest w mebelkach na B. Na pewno będę chciał dwa żyrandole zrobić w sumie, bo musi być też żyrandol do góry. Ja mam nadzieję, że to będzie świeciło, nie? A nie, że tylko będzie wyglądało. Żeby zrobić ten żyrandol, musiałbym się pozbyć jakby tego sprzętu. I nie wiem, co ja teraz odjebałem, ale... O kurwa, zawalił nam się dom. Zawalił nam się dach. Ja pierdolę. Ajajaj. O mój Boże, ojojoj. O mój Boże, ojojoj. Mam nadzieję, że to wszystko jest do odkręcenia. Dobra, zrobię może tak. I... Może tak. I jak teraz to ściągnę i to pierdolnie, to od 1 do 10 będzie mi przykro na 12. Idę zapisać grę. Pierdolę. Bo ten domek już zaczyna wyglądać. Ten domek to już jest coś. I ja jestem powolutku z niego dumny, tylko to muszę wywalić. Nie zawaliło się. Czyli było trzeba podpórkę zrobić. To przecież ja wiedziałem od razu, kurwa.
Mhm.
Ja to, no przecież oczywiście, że ja to od samego początku wiedziałem. Dobra, bierzemy budowlę. Żyrandol. Z gnotów elegancki. Jak to nie będzie świeciło, to się wkurwie fest. Ej, co ty robisz? Kalwin? Kalwin, co ty robisz? Ktoś ci kazał to robić? Czy jesteś jakiś... No czekajcie, ja go muszę powstrzymać, przecież on nie skończy rąbać drzewa do końca miesiąca.
Do góry wygląda tak. Na dole mamy gdzie mieszkać, proszę bardzo, jest tutaj miejsce do spania. Można wejść sobie do góry. Z góry, tak jak mówiłem wcześniej, widok jest przepiękny, można sprawdzić, co się dzieje. No, biegnie Kalwin, muszę go zatrzymać teraz, żeby już więcej tego nie robił. Tutaj taki mały balkonik mamy, nie wiem, co z nim zrobię. Na dole są jeszcze trzy belki, po nie też zejdę, ale to już poza nagraniem. Daj, Kalwinku. Idę po resztę belek i jakbym mógł cię prosić, już więcej nie tnij. To już mi wystarczy. To już mi wystarczy. A wam bardzo dziękuję, że oglądaliście. No dzisiaj troszeczkę mniej wybuchowy odcinek, no ale odcinki budowlane takie są, że mniej krwi się rozlewa, a więcej trzeba użyć jakby wyobraźni i stworzyć piękny budynek. Zobaczymy też w sumie, jak ten budynek od dołu wygląda. Od dołu, widzowie, i z tej strony on wygląda... Nie no, zajebiście wygląda jak jakaś chata w Hiszpanii. Pięknie. Coś z tą ścianą muszę coś zrobić, nie mam za bardzo pomysłu, ale coś z nią zrobię. A i fajnie było Kalwina dorwać, żeby nie biegł dalej do roboty. Kalwinek, nie, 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 nie! Już dalej nie biegnij. Chodź, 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 chodź. Odpocznij sobie. Weź, zrób sobie przerwę. Se usiądź, się nie stresuj. Świetna robota. Dzisiaj bardzo mi pomogłeś, aż za. Nie wiem, co z tym wszystkim zrobię. Aż za mi pomogłeś. Wam, widzowie, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i w następnym odcinku pójdziemy na zwiady. Pójdziemy coś pozwiedzać, pójdziemy kogoś zabić. Nara!